Turniej odbył się w ramach programu Wrocławski Trener Senioralny, tym razem w odmianie halowej i w drużynach deblowych. W maseczkach z zachowaniem zasad epidemiologicznych 8 par rywalizowało systemem każdy z każdym w dwóch grupach, po 4 deble, a następnie mecze o miejsce. Po prawie dwugodzinnych zmaganiach zwyciężyła drużyna Wyspa 2 w składzie Iwona 2 Janek. Pokonali w finale drużynę Krzyki w składzie Krysia i Teresa 1 11-6.
Jest to ostatnia impreza w roku 2020. Cieszymy się bardzo, że tutaj możemy być w Centrum Kongresowym Hali Stulecia. Organizujemy halowy turniej w bólach. Około 20 seniorów, którzy regularnie nie biorą udziału w zajęciach.
Sam obiekt robił na zawodnikach wrażenie, ale istotne, że można było zadbać o bezpieczeństwo seniora.
Tutaj jako stowarzyszenie, jako Wrocławski Szkolny Związek Sportowy mamy taką możliwość być w hali Stulecia, czyli w takim obiekcie, w którym mamy wszystkie zachowane warunki bezpieczeństwa, odległość, odkażanie rąk, odkażanie ból. Także wszystko to tutaj spełniamy i możemy w takich bezpiecznych warunkach robić.
Rok 2020 dobiega końca. Bule były pożegnaniem seniorskich atrakcji. Organizatorzy zmagań jednak myślą już o nowym rozdaniu, tym 2021.
No i mam nadzieję również, że w przyszłym roku podobny program będziemy realizować i będziemy się starali go właśnie rozszerzyć jeszcze bardziej, iść w kierunku takim, żeby w okresie tym takim późno jesienno-zimowym, kiedy już są niesprzyjające warunki atmosferyczne, żeby można było właśnie w taki korzystać z obiektów zamkniętych, ale przestronnych, bezpiecznych.
To melodia przyszłości, a na razie organizatorom i uczestnikom projektu życzymy wesołych świąt.